Uciekać chcesz, tak? Chciałbyś już zejść z ceratki? Kto ucieka? Kto ucieka? Kto chce uciec? Uciekasz, tak? Uciekasz? Przebierasz nogami i pupą? O, a to łobuz obraca się cały czas. Tak? O, jak się już obróciłeś? Tak? Chcesz uciec? Chcesz zejść ze stołu? Tak? Chcesz zejść ze stołu? Tak? Kto chce zejść ze stołu? Kto chce zejść ze stołu? Cześć! Chcesz uciec, tak? Gdzie tu rękę wystawiłeś? Gdzie tu rękę wystawiłeś? Czy ja ci pozwoliłam wystawiać rękę? Nie pozwoliłam. A kto się obraca w moją stronę? Kto się obraca w moją stronę? Nie wolno jeszcze chodzić. Jesteś za mały. <laughs> Jesteś za mały jeszcze. Tak, za mały jesteś. A ty łobuzie mały, ty. O, jak macha nóżkami łobuz. Mały łobuz? Ty łobuzie mały, ty. Mały łobuz, autobus. Mały łobuz się śmieje. Śmieje się mały łobuz, śmieje się. I próbuje uciec. O, się obraca. Obracasz się, tak? A ty, łobuzie mały. Jeszcze może cmokniesz, co? Cmokasz i plujesz i uciekasz? To umiesz robić, tak? Umiesz to robić? Tak? Umiesz to robić? Tak? A ty, łobuzie, ty mały, ty. Ty mały, ty. Gdzie już tu skaczesz? Już się całkiem obróciłeś w bok? Tak? Całkiem się już obróciłeś? A ty zaraz w dupkę dostaniesz. O, kto tak skacze? Kto tak skacze? Kto tak skacze? Języczek pokazujesz, tak? Pokazujesz języczek? A, o, chłopie, tak to w ogóle nie wolno się obracać. Co zrobiłeś teraz właśnie? Obróciłeś się jeszcze bardziej? O, pokażemy, żeby było widać. Mam dowód tutaj na filmiku, jak się obróciłeś. O, w drugą stronę całkiem, o 180 stopni prawie już leżysz. Ty łobuzie, ty. Ty łobuz jesteś? Mały łobuz jesteś? Kto? O, jeszcze bardziej. Ty nawet nie wiesz, o co mi chodzi. Coraz bardziej się obracasz i nawet nie wiesz, o co mi chodzi, tak? Tak? Kto jest taki łobuz? Ty niedługo będziesz już się czołgać. Ty łobuzie mały. Całkiem się obróciłeś. O 180 stopni. Ty tutaj leżałeś w tą stronę, a teraz tutaj leżysz.
Co ty zrobiłeś? Kto ci tak pozwolił się obracać? A, ty, cwaniaku mały. Odwrotnie już leżysz, niż mama cię położyła. Dobra, kończymy filmik, bo boję się, że zaraz zejdziesz z tego całkowicie. Ty, urwisie mały. Urwis mały jesteś, taki silny? I cały czas tylko nóżkami machasz i pupą? Urwis jesteś, tak, urwis. O, jak machasz nóżkami i pupą. Ty, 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 ty. Próbujesz chodzić, próbujesz chodzić. Jesteś bardziej cwany niż mama. Tak? O, no wiecie co, już próbuję raczkować. Co za łobuz?